Witajcie w ostatnim odcinku Super Hexagon. Z mojego punktu widzenia minęło jakieś 5 minut, nie wiem. Ale mimo wszystko zapraszam. Hardest Test Hyper Mode. Mój rekord to 89 sekund. I tutaj nie zginę po 110, bo pewnie tam nawet nie dojdę, ale będę się starał przejść. I chciałbym zrobić mały zakładzik, bo czemu by nie? Ponieważ na tym kanale nagrywam również CS-a i będzie więcej CS-a, ponieważ ostatnio CS mi się podoba. No może nie jest to zbyt ambitna gra, no ale mimo wszystko I enjoy. Więc zrobimy tak, że jeżeli ktoś... Nie, przepraszam, jeszcze raz. Jeżeli nie przejdę tego trybu w 3 próbach, to oddam klucz. Komu? Jeszcze nie wiem. Będziecie musieli napisać komentarz prawdopodobnie, ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Także teraz ode mnie. Jeżeli nie przejdę w 3 próbach, oddaję klucz. Dajcie mi chwilę. Dobra, nie, dobra, jedziemy. Tu, tu, ru.
Begin.
Jestem pewien, że większość z was życzy mi śmierci.
Line.
Nie no, ten poziom to już jest hardcore. Może moje godziny spędzone na heksagonie się na coś przydadzą. Walka o klucz.
Triangle.
Turururu. Kurde, ciekawe ile jest już sekund. Jak mi się uda za pierwszym razem, to będę lucky.
Square.
A wy będziecie sad, że nic nie dostaniecie. Hehe. Trudno. O Jezu!
Game over.
Shit! 40 sekund, a już dobrze szło. Dobra, druga próba. Jedziemy.
Begin.
Matko święta. Druga jest zawsze najgorsza. Znaczy, powinienem się zamknąć i się skupić, zamiast rozmawiać.
Line.
Ale wtedy ten let's play nie miałby sensu. Nawet nie jest let's play, to jest walkthrough. Dobra.
Triangle.
Oczy mnie bolą. W sumie nic w tym dziwnego. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu. Kurde, ktoś tam się nagrał, trudno. Nawet nie wiem kto to. To mogło mnie zabić. Rozproszyłby się, przeczytał i by było po mnie. Ile jest sekund? Powiedzcie, bo ja nie wiem. A to ważne.
Pentagon.
Pentagon, 45 sekund. Dobra, jeszcze 15, jeszcze 15. 1/4. Jakoś to ujdzie, jakoś będzie. Chcę mój klucz. To nie tak, że lubię oddawać klucze, nie? Dobra.
Hexagon.
Tak! Ha, nic nie dostaniecie! <laughs> Czekajcie, dobra, to jest ostatni tryb.
Game over.
Ech, po przejściu tego. Po przejściu. Po przejściu właśnie ostatniego poziomu dostajemy ten czarny. I ten czarny jest dużo trudniejszy z tego powodu, że dziurę w krawędziach z góry i z dołu widać dużo później z powodu umiejscowienia kamery. No cóż, tym razem wam się nie udało. Klucz nie będzie. Ale jak będę grał w OSU, to prawdopodobnie będę robił podobne konkursy, nazwijmy to tak. No cóż, mam nadzieję, że miniseria wam się podobała. Nie wiem, kiedy będzie następny odcinek, ani z czego. Jak macie jakieś sugestie, to piszcie śmiało. A jak nie, to ja coś wymyślę. O, mam nadzieję, że Hexagon się podobał. No i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!